Instalację pod nazwą Ławica zainstalowano pod koniec 2018 roku. Pierwsza wersja z października nie sprostała kołobrzeskim warunkom atmosferycznym. Drugą zainstalowano 2 miesiące później. Od początku zamontowane na górze rybki były zrywane przez wiatr. Ławica stanęła w Kołobrzegu, wygrywając konkurs na upiększanie miasta. Kosztowała 80 tysięcy złotych. Teraz wykonawca musi je zwrócić zgodnie z wypowiedzianą przez miasto umową. W opinii miasta nie jest on w stanie zapewnić prawidłowego i bezawaryjnego funkcjonowania instalacji zgodnie jej z pierwotnymi założeniami. Do tego znacząco przekraczane są terminy na usunięcie wad. Zaproponowane działania naprawcze na skutek zgłoszeń reklamacyjnych nie przynosiły oczekiwanych skutków. Po kolejnych przeglądach i naprawach rybki nadal odpadały, pręty się wyginały, śruby rdzewiały. Instalacja Ławica, która była pierwszą realizacją niefiguratywnej sztuki publicznej w naszym mieście, miała przetrzeć szlaki dla dalszego rozwoju podobnych działań w przestrzeni publicznej Kołobrzegu. Niestety jej realizacja przyniosła skutek odwrotny do zamierzonego. Instalacja powinna zostać usunięta niezwłocznie. Pytanie, czy wykonawca zgodzi się z tą decyzją. Do tematu wrócimy.